Za panią dość trudny związek, przez który mogła pani nawet stracić swój głos. Jakie dałaby pani rady kobietom, które są w tak trudnej sytuacji, że partner pierwszy raz uderzył je?
Pierwszy raz powinien być ostatnim razem. O, taka jest moja rada. Nie można dopuścić do tego i zgodzić się na, na, na jakąkolwiek przemoc w domu. I jeśli się godzimy na to i tłumaczymy to właśnie alkoholem, albo jakimś gorszym dniem, albo stresem w pracy, to naprawdę y, możemy mieć pewność, że to się powtórzy. To po prostu jest y, taki rodzaj y, y, emocji między tymi ludźmi. Być może, że w, w innej relacji do tego nie dojdzie, ale tutaj coś jest, <laughs> coś jest nie tak. Ja rzeczywiście zostałam uderzona w krtań, tak nieszczęśliwie al, albo szczęśliwie, że gdyby niżej, gdybym niżej otrzymała cios, to lekarz mi powiedział, że mogłam stracić głos, a ja miałam wtedy dwadzieścia lat i całe życie przede mną i dopiero zaczynałam śpiewanie, więc to byłoby na pewno tragiczne w skutkach, ale jak tylko to się stało, wiedziałam, że muszę uciekać, że ja nie chcę być z tym facetem. Mimo iż dopiero zaczynaliśmy to piękne bycie razem, więc byłam na tyle wtedy, nie wiem, odważna i intuicyjnie zadziałałam, że potem szukając miłości, czy, czy spotykając się z innymi mężczyznami, jeśli tylko ktoś mi przypominał przez chwilę tamte momenty, to uciekałam. A, a są kobiety, które jak magnes ciągną do tego samego typu mężczyzny, wiedząc, że to się nie uda, bo, bo nie. No, nie ma rady oczywiście na serce, bo, bo, bo serce nie słucha rozumu. Kocha, znosi wszystko, ale powinno do pewnego momentu, bo inaczej nam pęknie albo serce, albo głowa. Więc błagam dziewczyny, uciekajcie od agresywnych facetów.